Uuu, jak tu ładnie. Ale skąd ta mroczna muzyka? To miał być jakiś sojusznik, nie? O, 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 widzę. Zapisuję odpoczynek. Nie był nam co prawda potrzebny, ale nie ma to jak dobry zapis nie jest zły, nie? Dzień dobry. To chyba będzie walka, co?
O, pico bano, pocarito, passwordito mi farino.
Znamy hasło.
Golgra a dit de crier le mot de passe aussi fort que possible. Alors, Gustave, tu as du coffre?
Vraiment?
Allez, sois pas timide.
Dégage de là!
Jeez, tu pochimo ba parino.
Non, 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 c'est juste... C'est le mot de passe.
Pico femicola, gor grande bari bombino, passwordito, gomi kurapito sava.
<laughs> To było przykre. <laughs>
Ah, je m'excuse, sincèrement. Golgra nous a dit que c'était le mot de passe et...
Laisse, c'est un gestral, il aura tout oublié dans 5 minutes.
Je suis désolé.
To było przykre. W ogóle tak teraz sobie pomyślałam, że połączenie złota i fioletu jest bardzo ładne. Zwłaszcza tutaj w ich mundurach. Bardzo ładnie to wygląda. Gdzie ja biegnę? Co to za miejsce?
Intéressant comme décor.
Uuu, no.
Esquier est censé se nourrir de lumière.
Tu vas bien, Maël?
O.
Je sais pas trop. J'ai encore une sensation de
Ej, może ona tu kiedyś była. W ogóle.
déjà vu.
La lumière ici, elle m'a l'air un peu... Comment dire?
No to jest ciekawe, dlaczego oni mówią, że ona wszystko popsuje. W ogóle skąd oni ją znają? I skąd wiedzą, że ej, tu jest naprawdę ładnie. To jest niesamowite. Co lokacja, po prostu się zachwycam. O nie, jesteśmy w wodzie. Jak to się stało? Dobra, nie, bo ja tutaj myślałam, że znajdziemy coś fajnego, a tu nic nie ma fajnego. Tam coś jest fajnego, tylko jak się tam dostać? Halo, halo, w górę?
Naprawdę jest tu ładnie i te... Oho, oho. Nie wiem, na co patrzymy, ale...
Pas d'esquier.
A. Uff.
Bonjour, mes amis.
Hey, bonjour mon ami. Sciel. Quoi? Je sais pas. Il a l'air sympa.
Oh, c'est toi? Bonjour, mon ami la terrible nageuse. Tu es venu pour que je t'apprenne à nager?
Non, je suis pas très à l'aise dans l'eau.
En fait, c'est un peu pour ça qu'on est venu. On doit traverser la mer. Tu peux nous aider?
Mon ami, pierre qui roule n'amasse pas mousse.
Pardon? Les histoires racontent qu'Esquier aime parler par énigme.
Comment ça?
Je comprends pas.
Oh, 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 oh.
Nous devons absolument traverser la mer. Tu veux bien nous aider?
Vous êtes trop nombreux à transporter. Je suis fort, mais pas à ce point-là. J'ai besoin de Florie.
Qui est Fleury?
Une de mes pierres.
Une pierre?
Oui, Florie m'aide à nager. Mais elle m'a été volée par mon ennemi juré.
O.
Celui dont chaque pas ébranle les fondations du monde, celui que l'on appelle François.
D'accord.
Laisse-moi deviner, François se trouve sûrement au cœur d'un territoire infesté de névrons, c'est ça?
Oh non, il est juste à côté, là-bas.
Oh.
François est mon voisin.
Ah. Bon, j'imagine. On peut aller le voir.
Fantastique! Bonne chance, mes amis. Et ramenez-moi Florie, s'il vous plaît.
Tu sembles me connaître.
Oui.
Mais comment? Je ne comprends pas.
Les hommes peuvent gravir des montagnes, mais trébuchent sur des cailloux.
D'accord.
Jakby to jest niesamowite. Każda postać już jakby <laughs> się tutaj zachwycam każdym miejscem, ale nawet każda postać, którą spotykamy, jest ciekawa. W sumie może ta szefowa była taka zwyczajna. Zaraz, gdzie to było? To było w te... Gdzie to było? Gdzie było to miejsce, gdzie mieliśmy iść? O nie. O, tutaj. Tak, tak. Chyba tak.
Ale tutaj nawet ten gość, chociaż przez chwilę myślałam, że go nie polubię, to jednak okazał się być ciekawy. O Boże! Myślałam, że mnie powstrzyma! Niewidzialna ściana, tak jak poprzednio. A tu nic z tego. Dzień dobry. Czy jesteś kradziejem pławików? O, ups. <laughs> Nie byłam na to przygotowana. Nie podoba mi się, jak wygląda ta postać. Broni siebie. O nie, to niedobrze. <laughs> O! O kurde. Dobra, to jakby nie żyje. Spróbujmy go podpalić. Ach, bez sensu. Dobra, i zwykły atak.
J'attends.
Zaraz, ja powinnam... Oj. Ej, dobra, to jest przykre. Czekaj, przedmioty, bo mogę je wskrzesić. Nie wiem, kogo wybieram, ale okej.
Hors de question de te laisser.
O, żniwa! Dobra, weźmy to. Idealnie.
Je vais utiliser ta technique.
Boże, on w ogóle nie dostaje obrażeń. Boże. No nie, nie wiem, gdzie mam zapis. Rezerwową? Nie. O, mam drużynę rezerwową. Ej, to spoko. Nie wiem, gdzie mam zapis. Ej, dobra, jakby zmieniłam sobie na trochę trudniejszy i już nie jestem w stanie walczyć. Wracamy do fabuły. W ogóle nie pamiętam, jak się atakowało. A zaraz, bo znowu biegnę nie w tę stronę. Nie pamiętam, jak się atakowało na początek. Ten atak, który sprawia, że zaczynamy pierwsi walkę. To nie to. Bieg. Co tam jest? F? F? Tak, to było to. Dobra. To już. O, tu mamy jakieś zejście. Czy chcemy jednak się... Dobra, ale po co nam zejście, jak można skakać? Dobra, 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 dobra. Ja go zaatakuję pierwsza. Jej!
Dlaczego chroni siebie, jak ja mam pierwsze uderzenie, no?
Ils m'ont voulu.
Faisons couler l'encre.
Dobra, co my chcemy? Weźmy gardę.
Prête.
O Boże. Paląca więź. Tak. Wow, to nie zadało obrażeń prawie.
Fais attention!
Oj, za wcześnie.
En garde.
Co my mamy? Tą może iskrę.
Lame, obéissez-moi.
Que l'encre coule. Sans la brûlure.
Boże, on w ogóle nie robi, nie dostaje obrażeń. Zwykły atak, no.
Prête à parer.
A, kurde.
Je suis prête.
Cisza, cisza to efekt, którą uniemożliwia postaci używanie umiejętności. Serio? Ej, słabo. To zrobię zwykły atak w takim razie. Dobra, też zwykły atak, bo potrzebuję więcej energii.
C'est parti.
Dobra, a co my możemy zrobić? Boże. Cięcie zmierzchu zróbmy.
Attention.
O, dobra. Już mogę? Już mogę. Wspaniale. Jakoś cały czas robię to samo bez sensu. Dobra, a tutaj co możemy zrobić? W sumie możemy... Czekajcie, bo mam tę umiejętność przywracania zdrowia.
Allez, tout le monde, on se secoue. À moi de jouer.
Nice! Wszystkim przywróciliśmy zdrowie. Zmierzch.
Voilà ta carte. Dansons.
Uwaga. Ach. Boże, on 4 razy wali. Dobra, coś mocnego. Szybki krok może być. To wcale nie było mocne. <laughs> O nie, atakujemy normalnie. Zmierzch. Cięcie zmierzchu. A to paląca więź, to co to robiło? Dobra, to weźmy.
Lame affûtée.
Wirtuoska. A gniew floretu to było mocne, nie?
Jakoś on nie chce ginąć, nie wiem.
Attention!
Mim płonie, bardzo dobrze płonie. Ach, kurde.
J'ai vu ton avenir.
Dobra, skoro nie możesz, to się uleczmy w takim razie. A my zaatakujemy po prostu, bo... Jeju, jemu w ogóle nie spada... Jemu wcale nie spada zdrowie! Co to jest?
C'est parti. Dans la brûlure.
Mim płonie. Uff. Nie podoba mi się ta walka. Dobra, zwykły atak, bo potrzebuję więcej energii. Też zwykły atak.
À moi de jouer.
Księżyc. Dobra, weźmy to.
Voilà ta carte. Ok.
A, za wcześnie.
Je suis prête.
Kurczę, co tu było takie mocne? Coś było mocne. Szybki krok.
Par le feu.
To nie było mocne. Nie. Lodową lancę weźmy. Nie. Mam zmierzch.
Prends. Dansons.
Oj.
Je suis prête.
Jakby on w ogóle nie tracił tych obrażeń. Cały czas ma to samo.
La chroma
Nie, no dobra, już spalmy go.
À moi de jouer.
Dobra, to co możemy? Q w takim razie.
Prête à parer. En garde.
No to? Kurde.
À moi de jouer.
Defensywna.
A jak wezmę to? Nice! O! Super! To teraz spalmy go. Dlatego on nie obrywa. Nadal nie obrywa. Co możemy zrobić? Cięcie zmierzchu? Skupiona zapowiedź ma jedną. Dobra, weźmy to.
Voilà Taka.
Nice!
Prête à esquiver.
Oho. Dobra, trochę go popsuliśmy. O nie, mamy mało energii. Dobra, zróbmy uzdrowienie na wszystkich. Ej, to nie... Aha, wzięłam... Nie chcę. Ofensywna iskra. Weźmy iskrę.
Obéissez-moi.
Mamy zmierzch. Ale możemy go wykorzystać, że płonie. Nice!
Une tempête approche.
Dobra, tu zrobimy zwykły atak.
Je m'en occupe.
Dobra, i czym go wykończymy? Nie mamy wielu możliwości. Jeszcze nie? No dobra. To tutaj zmierzchem.
J'ai vu ton avenir.
Uuu, o, pięknie, nice. Uuu, i mamy łup. Spoko. Strój. Nowy strój. Jak mogę założyć ten nowy strój? Czyj to jest strój? Garderoba. Nie, <laughs> zdecydowanie nie. O, ale mogą mieć... Nie. <laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Mają za ładne te mundury, żeby tak ten... Dobra. W tym odcinku Gustaw nie walczy. Chociaż... Możemy teraz się tak. Ciebie usuwam, ciebie dodaję. Tak. O, w ogóle możemy się uzdrowić. Dobra. Gdzie dalej? Czego ja szukam? Tu jest coś interesującego.
On peut s'en servir.
Wspaniale. Czy mi się chodziło? Hopsa. Czekajcie, Stąd... Ops. Ło. Dobra, żyjemy. Jest git, jest git, jest git. Co to jest? O, to ucieka! No nie, to ucieka. Chodź tu, Cosiu. No nie. <laughs> To ucieka. Czy ja chcę iść tutaj? Cóż tutaj jest? Okej. Nie podoba mi się, że jesteśmy w wodzie. O! Cześć! Wróciłam do ciebie. No nie, uciekło mi. No nie ma szans, no. Mogę do tego strzelać? O, przepraszam. Zrobiło smutny dźwięk. No nie. No ucieka mi, no. Dobra, chciałabym wrócić na górę. Dobra, i teraz skąd ja przyszłam i gdzie ja idę? Chyba idę tam. Czy to jest ten... Dzień dobry?
Lumanito buca piva, wachaparina, toparino.
A, to dobra, to się wróciliśmy. No nie, nie chciałam. To się wróciliśmy. To nie. To wracamy tam. Jak ja to zrobiłam, że ja się aż tak wróciłam? Tego nie wiem. O, dobra, tu jest ten. I w tę stronę jest ten jego wróg. Prawda? Gdzieś jakoś tam. Hopsa. Też, Gustawie, skocz. O, pięknie. I tam idziemy.
Dobra, i teraz postaram się nie zgubić i iść w dobrą stronę.
Plus nous obtenons d'informations, plus je me pose de questions.
Coś w tym jest.
Ça va, Sciel?
Ouais. Et ce qui est surprenant.
Czy ja mam skakać? Ja nie zamierzam skakać. <laughs> No dobra, chyba musimy skakać. Ej, dobra, nie mamy skakać. Zaraz. O! Wow, nice. Czemu mam wrażenie, że powinnam tam pójść? No dobra, tam coś jest.
On peut s'en servir.
A tu mamy kolejną flagę. Odpoczynek, żebyśmy mieli zapis. Ale ogólnie lecimy dalej. Oho! To wygląda jak miejsce na walkę z bossem. Kolejnym.
Y a rien ici.
Qui ose entrer chez moi? On n'entre pas comme ça chez les gens sans frapper. C'est extrêmement mal élevé.
Est-ce que c'est toi, François? C'est juste une pierre qui parle.
Je pensais que c'était Florrie, la pierre.
Une pierre? Je ne suis pas une pierre. Vous avez des cailloux dans les yeux. En tout cas, vous en avez à la place du cerveau. Vous voyez pas que je suis une tortue? Esquier! Arrête d'envoyer des brigands chez moi!
Cesse d'être aussi méchant. Ce sont de gentils humains.
Alors garde-les de ton côté de la caverne! Et vous dégagez de ma pelouse!
Oui, on va s'en aller. On est juste là pour Florrie.
Alors en plus de rentrer sans frapper, vous venez pour me voler? Oh ma parole! Des humains, hein? Eh bien, il faudra me passer sur le corps! Oh!
<laughs> Co się dzieje? No dobrze. O nie, ile on ma tym? Atak lodowy? Jak to ma wyglądać? O nie, za wcześnie. Kurde. Za wcześnie.
En garde!
O.
Dobra. Weźmy się uleczmy. Nie, <laughs> tutaj.
Oh, ça va mieux.
Dobra, jeszcze raz. Wspaniale. I teraz? Zaraz, czemu tu jest... A, wiem, czemu tu jest Gustaw, no tak. <laughs> Atak Lumiera, tak. O! Nice! Dobra, tutaj od czego mieliśmy zacząć? Od W.
Voilà ta carte.
François płonie. Oho, oho. O nie, za wcześnie. Są dwa te błyski. Dobra, zapamiętać. O nie, bo nie ma tu naszej healerki. Ups. Zwykły atak.
C'est parti.
Dobra. Cięcie. Nice, wow. No dobra. Raz, dwa. No kliknęłam unik.
Finesse et grâce.
Iskła.
Flamme, obéissez-moi.
Cały czas ją biorę, prawda? Dobra, zaraz, bo wy macie coś od nowa. Przywraca i usuwa efekty. Nie. To chciałabym zwykły atak. Dobra, a teraz ty miałaś coś. Żniwa. Fizyczne trafienie. No właśnie. I mnie killuje.
Je vais utiliser ta vie.
Nice.
Bon, mettons un terme à ces inepties. J'ai besoin d'aller dormir, comme une tortue.
Nowe pikto.
Tout ça pour un petit caillou de rien du tout.
O.
Prenez-le et ne revenez jamais.
<laughs> François, qu'est-ce que tu as pris cher?
Ta radość.
Je me vengerai. Je vous poursuivrai jusqu'au bout du monde.
O, on jest przykry.
Mais tu peux pas bouger.
Dégagez!
<laughs> Nie wiem dlaczego, ale ten żółw przypomina mi tego, o Boże, Posejdona z Epika. <laughs> Nie wiem dlaczego. Dobrze, moi drodzy. Będziemy w tym momencie kończyć. Zapiszę tylko nam grę. Tak więc poznaliśmy dwie nowe postacie. Pana Słońce i Pana Żółwia. Odpoczynek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że stream wam się podobał. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach.